Luźna gadka.
Siemanko, z tej strony Luźna Gadka, ten inteligentny, wiem, że za mną tęskniliście, ale nie tylko ja, są ze mną moi wspaniali współprowadzący. Pierwszy raz w historii Luźnej Gadki jest z nami Maja Domżalska, Majalska. No i tradycyjnie ten przystojny, ten, za którym tak bardzo tęskniliście, również Hubert.
Witam.
To ja.
Nazwiska nie można zdradzać, wiadomo, RODO.
No już i tak zdradziłeś, ale dobra.
Ale
Już wiesz, już poszło także, już poszedł viral, także nie ma sensu już tego brać.
już poszło w świat. Już wiedzą? Już ci przybyło.
Tak, tak, wiadomo, no ale dobra.
No.
Influencer UG.
Influencer. Tak, topowy influencer Hubert.
Tak, tak.
No ale wiadomo, wiadomo, czyja to zasługa.
K.
Lecimy dzisiaj.
Nie twoja.
Ja cię wypromowałem, stary. Lecimy dzisiaj z dawką waszych ulubionych tematów, naszych nie do końca, ale specjalnie robimy to dla was i dla Huberta. Ale zaczniemy najpierw tematem, który ostatnio poruszył nas wszystkich. Jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ nasz ulubieniec, nasz idol, właśnie on, Marcin Najman, El Testosteron, wydaje książkę i podejrzewam, że ta książka na stałe wpisze się do obowiązkowych lektur szkolnych.
Marcin Najman.
Jak się ta książka nazywa?
Cudo.
To jest ten Ojciec Chrzestny
Ojciec
Ojciec
Polskich Freak Fightów?
chrzestny polskich free fightów.
chrzestny polskich freak fightów.
Niesamowite.
Jak wam się...
Czytaliście tę książkę?
No nie, to jeszcze dopiero wyjdzie.
Dopiero Nie, wyszła już.
A, sorry, ja nie jestem... Ja przepraszam was, widzowie, ale ja nie jestem totalnie w temacie, bo Marcin Najman to nie jest moja bajka po prostu.
Jak zawsze, no. Jak nie?
Nie.
Wiadomo, że to będzie ikoniczne wydarzenie, tak samo jak Stanowski, więc
Ale dlaczego tak mówisz? Może on ma coś ważnego, fajnego do powiedzenia.
jestem tego bardzo ciekawa.
Ja nie, ale...
<laughs>
<laughs> Ale jak przeczytacie, to możecie mi streścić.
To jest spowiedź, to jest na pewno spowiedź legendy polskich. Nie tylko freak fightów, ale polskiego sportu, uważam.
Freak Fightu?
Że to jest wspaniały, wspaniały moment.
No tak, Marcin Najman.
No zobacz, jeszcze herb polski,
No tak, bo to przecież Polak,
Na klacie.
Polak, który bronił Jasnej Góry 300 lat po tym, jak ją atakowali.
który chciałby bronić Jasnej Góry.
Ale to nie ma znaczenia, naprawdę. No, ja się wzruszyłem, jak zobaczyłem, że Marcin...
No dobra, ale o czym może być ta książka?
Ja myślę, że to jest spowiedź, tak?
Myślisz, że to jest jego spowiedź, tak? Ale na temat czego?
Wszystkich walk, wszystkich klepań.
Wszystkich walk, okej. <laughs> Dlaczego się nie przygotował, tak? Do walki na przykład.
Jak się on się do każdej przygotowuje?
A, przepraszam.
On jest jak Darek Lew.
To ja nie wiedziałem.
No.
No moim zdaniem on tutaj będzie się spowiadał z tego, że to on wszystko zapoczątkował i tak naprawdę te wszystkie freak fighty, które aktualnie mamy, to wszystko jego zasługa i że wszyscy powinni podążać jego śladami.
Ja bym chciał zobaczyć walkę znowu Marcin Najman z Don Kasjo.
Ja z Pudzianem.
No dobrze, możemy tylko się zastanawiać, jaka będzie kolejna jego ikoniczna walka. Lecimy dalej.
Lecimy dalej. O!
BeReal, ciekawa sytuacja.
Ciekawa sytuacja. Ja założyłem BeReala w ogóle, kumacie to?
Ostatnio,
Założyłem BeReala i nie mam nikogo ze swojego rocznika, dobra, jedną osobę. Mam same roczniki młode.
Nie hejtuj widzów.
Nie, no.
ale nic nie powiedział.
Nic nie powiedziałem, no. Ja bardzo lubię koleżanki z niższych lat, także dodaję masowo tutaj.
Robisz sobie autopromocję w tym momencie.
<laughs> Masowo dodaję, także możecie mnie dodawać na BeRealku, ale w ogóle...
Inteligencją nie grzeszysz, ci powiem. Podaj nazwę wtedy.
Już nie pamiętam. Dobra.
Michu Podłoga Juc.
A, Michu Podłoga Juc. Dobra. Lecimy. W ogóle, kurczę, byłem sceptycznie nastawiony jak do TikToka z tym BeRealem, ale jak się już wkręciłem, to czuję ten vibe w ogóle.
Tak streszczając pokrótce może, co to jest.
Tak, co to jest w ogóle, no? Może ktoś nie wie, moi rodzice na pewno nie wiedzą, ale...
Jest to aplikacja, w której mamy być rzekomo jak najbardziej autentyczni. Dostajemy raz dziennie jedno powiadomienie, w którym mamy zrobić sobie zdjęcie jakby selfie i z drugiej strony zdjęcie tylną kamerką, żeby pokazać właśnie, co robimy w danym momencie dnia. Wiadomo, że może być to troszeczkę przekłamane, bo no, nie trzeba konkretnie kliknąć tylko i wyłącznie w powiadomienie i tylko w tym momencie można zrobić to zdjęcie.
To jest oszukane, powinno tak być.
Powinno tak być moim zdaniem, bo później można i tak czy siak dalej wstawiać.
Ale z drugiej strony, jak jesteś w toalecie na przykład i masz sobie robić w tym.
No to masz być prawdziwy, czyli robisz sobie po prostu,
No masz być prawdziwy, masz być autentyczny.
Dlatego ja robię takie zdjęcia, jest rozmazane, jest fajnie.
siedzisz na toalecie i robisz...
Pyk, przodem i tyłem.
A później tyłem. I nie wiem, co pokazujesz z przodu, ale...
Przystojny, czemu nie masz BeReala?
Nie wiem, jakoś mnie to nie jara. Nie kręci mnie to.
Jak nie? Pierwszy mi powiedziałaś o BeRealu w ogóle. Ja nie wiedziałem, co to jest.
Ja ci powiedziałem?
Tak.
To chyba mnie z kimś mylisz.
Nie, pamiętasz, jak gadaliśmy, że już wcześniej chcieliśmy gadać o BeRealu.
Mhm.
I ty powiedziałaś, a dobra, to...
No w sensie, a, no dobra, teraz sobie no tak, bo przypominam sobie sytuację.
No, pierwszy mi przybliżałeś, co to jest BeReal w ogóle. <laughs> No.
To no generalnie sytuacja wyglądała po prostu tak, że moi znajomi to zakładali, ale ja tego sobie po prostu nie założyłem, bo to jest kolejna aplikacja, która zajmuje ci po prostu czas, twój wolny czas po prostu ci zabiera.
To jest rozrywka, ale zobacz, patrz, patrz z drugiej strony, że nie tracisz dużo czasu na tego BeReala,
No tak, bo trzeba...
No dobra, ale
bo robisz zdjęcie w tym momencie albo chwilę później i wtedy widzisz te wszystkie BeReale, które twoi znajomi dodają.
No właśnie, no i to generalnie trochę jak...
No. I wchodzisz raz dziennie praktycznie.
Ale to na przykład jest tak jak... No w sensie, to jest trochę jak story na Instagramie.
Na Instagrama wchodzisz...
Moim zdaniem to jest troszeczkę kopia Snapchata.
Nie, bo... Tak, ale story na Instagrama i na Snapchata możesz wstawiać, co chcesz wstawić, a tu wstawiasz poniekąd to, co musisz wstawić.
Okej. No. Czyli nie możesz dodawać więcej niż na przykład jedną
Nie,
Nie, tylko
relację.
jeden BeReal.
jedno. Jedno, no.
Jeden BeReal w ciągu dnia.
No.
I nie możesz dodać zdjęcie z galerii, tylko musisz...
I nie możesz tego usunąć na przykład jak...
Można usunąć, można od nowa.
Możesz, ale później bloka dostajesz.
Nie. No co ty gadasz?
No jak usuniesz BeReala swojego,
Nie dostajesz żadnego bloka, co ty gadasz?
to nie możesz innych oglądać. A bo to jest ważne właśnie.
No. No. <laughs>
Kochani widzowie, żeby oglądać BeReala innych, trzeba najpierw samemu tego BeReala dodać, także to jest taki wymóg. To jest fajne.
Dobrze.
Zmusza cię, że musisz dodać zdjęcie, żeby zobaczyć innych.
Czyli generalnie jak nie dodasz zdjęcia, nie zobaczysz innych.
Tak, no.
Tak. Drodzy chłopcy, ja założę się, że część naszych widzów na pewno wie, co to jest BeReal, więc tak chcieliśmy tylko napomknąć, ale ogólnie jesteśmy strasznie z tym opóźnieni.
Tak. Mam nadzieję, że moi rodzice po tym odcinku założą BeReala.
Po co?
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
<laughs>
Żebym nie czuł się samotny na tym BeRealu.
Ale ogólnie widziałem na przykład TikToki, bo ja to jednak TikTok team.
A, TikTok, no.
Tak.
Wiadomo.
I ogólnie no właśnie miało być coś takiego <laughs> że z tym BeRealem, że właśnie miałeś być tym prawdziwym, że nawet jeżeli robisz w danym momencie coś, czego byś nie udostępnił, powiedzmy, do internetu, to i tak to dodasz, bo musisz.
Widać. No.
A teraz to tak nie wygląda, bo może to zrobić po prostu później.
No.
Czyli jaki jest sens tego?
Ale widać, że dodałeś później.
Tak?
No, widać.
No
Widać, że dodałeś po
Że jesteś late.
dobra, ale co to zmienia?
czasie, no ale to nic nie zmienia tak naprawdę, dlatego jest to, kochani, kolejna bezsensowna
No właśnie.
Aplikacja.
Czyli kolejna
Nie
aplikacja.
aplikacja, okej.
zakładajcie, a jak założycie, to dodajcie mnie Michu, podłoga, Juc chyba.
Już. Dobra, lecimy dalej.
<laughs> Lecimy dalej.
No i w
O, wreszcie tak!
O! Temat piękny!
końcu.
Ja się zamykam. Możesz zaprezentować płytki, plakacik.
W końcu. Tak, jestem szczęśliwym posiadaczem preorderiku, proszę bardzo.
Tak.
Tutaj mamy główną płytę, w której mamy płytę.
Taco Hemingway.
Taco Hemingway jest jedną z osób, ale dzisiaj dopiero to zauważyłem, szczerze, szukałem tego, nie mogłem tego znaleźć, nie wiem dlaczego. Dzisiaj to znalazłem, że to jest jednak tutaj. Pokażę wam, widzowie, żebyście też wiedzieli i w sensie już nie kupicie preorderu, jest mi bardzo przykro,
Unboxing preorderu.
Ale plakacik.
ale jest plakacik. Tutaj jest, nie wiem, jeszcze nie wiem, co to jest.
Mapka jakaś taka.
Jest taka trochę mapka.
Scena. Koncert będzie jakiś już, wiadomo?
No właśnie.
Wiadomo, będą na Openerze, moi drodzy, to jest bardzo ważna kwestia, którą trzeba poruszyć, że Club 2020 będzie na Openerze i to jest jedyny powód, który mnie w tym roku zachęca do pójścia na Openera.
A. Tak. Tak. Wydasz kilka stów,
Ha, ja to wczoraj mówiłem.
żeby pójść na koncert.
I będzie padać, albo ci
Ale będą...
No.
odwołają ten koncert.
O, no, jak ojo.
Ogólnie jestem <laughs> totalnie, nie jestem fanem Openera ze względu na to, co się tam dzieje. Jakoś nie kręci mnie to.
<laughs> Za mało, ale zawsze jest Takuś.
No, przez tak zwaną klątwę Openera, że co roku
Takuś Hemingway już.
Pada.
praktycznie jest jakaś katastrofa pogodowa. <laughs> No, inaczej tak się tego nie da nazwać.
Strofa. Prawda.
No, ale więcej o płycie porozmawiajmy.
No właśnie.
A, jeszcze jest mixtape.
O muzyce porozmawiajmy.
Ogólnie uważam, że
Przesłuchałeś?
Jestem trochę zawiedziony, szczerze.
Ja również.
Spodziewałem się więcej. Naprawdę spodziewałem się więcej. Spodziewałem, że ten projekt zrobi wielki szum, a się wielkim echem nie odbił. Nie słyszę 2020 w radiu. Może dopiero wchodzi, okej.
No ale w sensie nie ma chyba piosenki, która by mogła polecieć w radiu.
O. No nie wiem, tak porównuję to trochę do Ojo i pamiętam, że gadaliśmy o tym, czy przebije Ojo i uważam, że nie przebije Ojo, mimo że są fajne nazwiska, że są głośne nazwiska, że jest Taco Hemingway, jest Ojo w Ojo.
Tak szczerze. No nie, trochę. No w sumie tam jest Ojo. Ojo wojo.
No,
Ogólnie rzecz biorąc, ja bym tego nie porównywał do ani Ojo, ani do Taco na Fide, ani do takich rzeczy, bo to jest bardziej coś w stylu Hotelu Mafia, nie?
to nie.
Tak.
Mimo wszystko.
No.
I no ja, no jest to lepsze niż Hotel Mafia jednak mimo wszystko. Ja się nie zgodzę się z opiniami, które mówią, że jest na odwrót, bo jednak, nie wiem, nawet te vlogi, które dodawali Hotel Mafia w porównaniu do odcinkowego serialu, powiedzmy, od 2020, to 2020 też wygląda lepiej.
A
Jest to moja opinia i proszę jej
Umówmy się szczerze, że Malibu Barbie ratuje tą płytę.
ja bym jeszcze tak tylko dodała, że tak naprawdę tą
przemilczę.
Ona jest stylish.
płytę przyćmiewają single, które zostały wydane przed wydaniem całej płyty. I one teraz wojują sobie TikTokiem, Instagramem, no tak, Malibu Barbie, no
No, Malibu Barbie, Malibu Barbie, Malibu Barbie.
Przepływ.
cóż, przypływ, tak.
A weź.
Bez przesady.
No,
Nie widziałem żadnych TikToków z tymi, tylko Malibu
No dobra, Mali...
jest,
Barbie.
Jest.
oczywiście jest mnóstwo.
No słabo używasz TikToka, no.
Bo on ma same jakieś trendy takie typu, dobra, nieważne,
No dobra, no on się
Roczniki.
lepiej nie będę tego mówić, lepiej tego nie będę mówić, co on ma na TikToku.
zadaje z kim się zadaje, no.
W każdym razie,
Ej, ej, ej. Nie wiesz, co mam na TikToku.
<laughs> no.
Dobra, czasami ci wysyłam, no to coś tam wiesz.
No. <laughs>
Ale fajne rzeczy wysyłam.
W każdym razie,
Obserwujcie mnie na TikToku. Nie wiem, jak się nazywam, ale obserwujcie.
Jezu, jaka autopromocja w ogóle.
powracając do muzyki, bo rozmawiam teraz o muzyce,
No, a będzie TikTok?
nic nie słychać tak naprawdę o reszcie piosenek z płyty. I tutaj marketing totalnie siadł, promocja płyty tutaj siadła, siadł tylko hype na cały koncept.
No.
Kiedy jest przypływ, nie mam czasu na bliskich, nie mam czasu na wszystkich.
Liczy się tylko to, co ci przynosi korzyści.
Kiedy jest przypływ, nie mam czasu na bliskich, nie mam czasu na wszystkich.
Liczy się tylko to, co ci przynosi korzyści.
Kiedy jest przypływ, nie mam czasu na bliskich, nie mam czasu na wszystkich.
Liczy się tylko to, co ci przynosi korzyści.
Po co kupiłem naszyjnik, skoro dusi moją szyję? Po co się poświęcam, skoro wylewają pomyję? Kupiłem już tyle rzeczy, tego gówna nienawidzę. Nienawidzę. Nienawidzę.
Po co nowa beta, nowy rower, nowy Gucci? Po co świecidełka, jak nie karmisz swoich ludzi, baby? Po co ci ten make-up, znów nie widzę Twojej buzi? Caption po angielsku, jakbyś podbił Hollywoodzik.
Proszę, powiedzcie mi, gdzie się ukrywa ta Malibu
Barbie. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Ty tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki.
No a który numer z singla ci się najbardziej podoba, panie przystojny?
Ja już ci mówię. Nie mam właśnie jednego takiego konkretnego niestety.
Jeśli nie jest to Malibu Barbie, to możesz wyjść. Nie, dobra, wracaj, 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 wracaj.
Cześć. <laughs>
Jeszcze będziesz nam potrzebny.
Nie, szczerze powiedziawszy, nie mam niczego takiego konkretnego. Ale podoba mi się większość tych piosenek.
Ale tylko podoba. Nie jara się.
Tak, nie. Tak i nie. Są piosenki takie jak Tak Naprawdę, która siada mi praktycznie w 100%. Jest piosenka Vertigo, która też mi siada praktycznie w 100%. Jest Malibu Barbie, która mi siedzi w 0%. A Mówiłem ci mi się podoba, że jest nawiązanie do Taco, ogólnie do twórczości, jakby tak troszeczkę. Tak no, delikatne takie...
A mówiłem ci. A, bo to jest ten początek, co leci.
Tak, tak, to jest to i taki fajny smaczek.
No, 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 wiem, wiem.
Chociaż na mixtape'ie też jest piosenka nazwana Trójkąt, ale nie wiem, czy to ma coś wspólnego. Jeszcze aż tak dobrze jej nie przesłuchałem tej piosenki.
No. Będzie dopiero głębsza analiza.
Tak, dokładnie.
Po paru głębszych.
Ale wiem, co jeszcze leci na TikToku, teraz mi się przypomniało.
No.
Jeszcze nie znam tych tytułów na pamięć. Na pewno Cypher, ten 2022.
O.
Cypher to jest ten numer, gdzie ty jest, wszyscy są.
Poczekaj. Ale to jest Candy Shop. To jest taki, jak ja nie lubię remixów, ja naprawdę nienawidzę remixów, to ten remix brzmi lepiej niż to, co jest na płycie. Jest super. A, Przypływ. Avi według mnie robota super kozacka.
Będziemy słuchać jeszcze przez 15 minut o każdym numerze, kto tam dobrze poleciał i w ogóle.
Tak.
Tak.
Dobrze. To tyle?
Tak, będzie. Nie, jeszcze Landlord jest fajny, ma bardzo, bardzo fajny refrenik wpadający w ucho.
A, dobra, dobra. Czyli zadałem ci pytanie, który jest najlepszy numer, a dałeś mi całą tracklistę i powiedziałeś, który jest.
Dobra, to przepraszam. Nie, nie, nie całą.
Dobra, już nie będę pytał.
Najlepszy. Kurczę, no ciężko się zdecydować, no.
Pół godziny później.
Ale możecie dawać znać w komentarzu, która wam się najbardziej podoba.
Pół godziny później jeszcze będziemy czekać, aż Hubert powie tego najlepszego.
Tam, tararam.
Dobra.
Dobra, tak naprawdę, niech będzie
O.
Ło, mamy to.
tak naprawdę.
Dobra.
Szacuneczek.
Dziękujemy Club2020 za udział w naszym programie. Teraz przechodzimy do czegoś, o czym już nie lubimy mówić, ale
Lubimy mówić, tylko że według mnie już się zrobiło nudno, bo już wszystkich znamy, wszystkich widzieliśmy, wiemy, kto co mówi, kto co robi i nie ma już nic takiego.
nuda. Ale jest Marcin Najman! Yeah!
Jest Ludwiczek.
Jest Ludwiczek, yeah, jest Darolew! Wow!
Ty wygląda... Ej, ale trochę wygląda jak Darolewcy.
Zróbcie ła.
Ty weź, jakby mu tak trochę zgolić włosy?
Ej, Majalska, zrób ła.
Przestań, bo ja tego nie odwidzę, nie odzobaczę.
Ale powiedz, że nie. No spójrz tam i spójrz na niego.
<laughs>
Przecież on wygląda tak samo. Tylko że ma trochę dłuższe włosy.
Ła. Ła.
No.
Nie, ogólnie czekacie na jakąś walkę, czy tak już?
Nie.
Flaki z olejem.
Flaki.
Mnie w ogóle nie zainteresowała ta gala. Jakoś mam wrażenie, no Lexi, no co Lexi, no kolejna walka damska do kolekcji z serii tych wieśniackich freak fightów i tyle.
Alexi. O, Lexi, Lexi. Jest walka damska, no.
No, tyle.
Nie lubisz Lexi, a Paulina Hornik?
No to tym bardziej.
Natsu World, te sprawy.
Ja nawet nie wiem, kto to jest.
No ale gdybym miała wybierać pomiędzy nimi dwoma, no to wiadomo,
Natsu World, Natsu World. A Natsu znasz?
No na co kojarzę.
że Lexi, nie?
Wygra, czy lubisz Lexi?
Że wygra, bo jest o wiele lepsza technicznie.
A lubisz kogo bardziej?
No Lexi, no.
Też? No, czyli Team Lexi.
Czyli Team Lexi.
No.
Okej.
Ale w każdym razie ostatnio mam też takie wrażenie, że te gale są po prostu za często.
No może o babeczkach powiemy. Szybko skończymy. No.
I już się nie chce nikomu tego oglądać.
No w sensie, tym bardziej nie chcę się za to płacić ogólnie rzecz biorąc.
No.
<laughs> No nie, no w sensie, no znamy już tych wszystkich ludzi, tak jak mówiłem i...
Fajnie, że Pasza wraca. O, to jest fajne, bo to jest taki kontrast, myślę.
Ciekawe, czy rozwali Dubiela. Ja myślę, że tak.
No.
Nie wiem.
Nie no, z owcą wygrał, tak? To dobrze pamiętam.
Tak, no.
No jeszcze mam dobrą pamięć. Ogólnie z moją pamięcią jest średnio, ale widzę, że jednak nie jest najgorzej.
Ale Daro Lew pierwszy raz jest faworytem.
No, trudno, żeby nie był.
Czajcie to? Może wygrać! Może wygrać, to jest... Widzowie! Darek Lew, ła! Ma szansę wygrać.
On jest ogólnie
Polecam nie stawiać na Darka, ale może się uda mu wygrać, także...
A El Testosteron wygra z prezesem?
Nie, już ostatnio była ta walka. <laughs> Na Wotorę, no.
Tak?
I wygrał w paręnaście sekund, może parędziesiąt.
No kurczaki. Ja już niestety nie śledzę tego.
No.
Nie mam na to czasu.
Ale Marcin...
Haribo? Kto to jest? Ej, jednak wszyscy nie są dobrzy.
Haribo to jest ten, brat Gąsiewskiej.
Wiktorii Gąsiewskiej.
Ej, on wygląda jak...
Ten z Na Wspólnej.
O, właśnie!
No, bo to jest on! To jest on!
To jest on?
Brawo!
<laughs> Tak, to jest on!
Kurczę, bo właśnie jakaś taka znajoma twarz. I tak się zastanawiałem, czy to jest on. Dlaczego Haribo?
No
Jest
Bo lubi
bo...
taki mięciutki jak żelek, czy co?
żelki. Bo lubi żelki. No.
Okej.
Najwidoczniej. Dobra.
Najlepsze, że Haribo i Labryga to wyglądają jak bracia.
Labryga? Ej, faktycznie.
No, serio, są identyczni.
Faktycznie, no. Podobny.
Labryga trochę cięższy, taki napako.
Ale jakby połączyć paszy bicepsa z Darolwem, to wyszedłby crazy, widzę.
<laughs> O Jezu! Wow!
Ej, ale serio.
Wow, no trochę może, nie chcę to zobaczyć, ale dobra.
No powiedz, że nie. Weź porównuj, no. Ja.
Dobra. No i tyle.
Chociaż nie, może bardziej Tybor. Tybor z bicepsem.
Daro Lew to powinna być walka wieczoru, dajcie Darka na main event, proszę, po prostu.
Ale on walczy z Ludwiczkiem, to nie dadzą mu main eventu.
No, ale może zawalczy kiedyś z, nie wiem, z Marcinem Najmanem po raz drugi.
Może, może. Jest takie prawdopodobieństwo.
Także nie czekamy, ale pewnie obejrzymy. Może ktoś przydymi.
Raczej na pewno.
No i przechodzimy teraz do ostatniej rzeczy, ostatniej sprawy.
O, Maja sobie kupiła iPhone'a i chciała pokazać.
Nie kupiłam.
Chciała się pochwalić.
No, ale fajny kolor.
Nie chciałam sobie, nie, nie, wcale nie. No co tu jest takiego ciekawego w tym, Michał? Powiedz mi.
Ale zacznij od początku.
Tak, to jest... Zacznę od początku. To jest iPhone 14 chyba. Albo 13.
14.
14 Pro.
14 Pro, sorry. No, został zaprezentowany na konferencji Apple'a nowy iPhone, ale nie jest nowy, tylko ma nowy kolor.
Pewnie jeszcze Max. 2023.
Wielkie wydarzenie.
Nowy kolor to ja, kolor to ja. Nie wie co ma plan.
No, żółty iPhone.
Ja tego nawet nie mam.
No. Nowy kolor, no dlatego tak, o co chodzi powinien zapowiedzieć.
Tak, tu musi polecieć piosenka od Softland, 100%.
Nowy kolor. No, nowy kolor to my, nowy kolor to ten iPhone.
Nowy kolor to Apple. Yeah.
No, także
Tak.
Ale to jest ten kolor, ten żółty?
tak, jak ci się podoba w ogóle?
Tak.
Nie kupiłbym. Ale kosztuje więcej niż...
Pewnie tak.
No.
W sensie to jest ten sam model, ale z kolorem.
Tak, wszystko, ale zaprezentowany, że wiesz, że nowy
Tak.
Że jest... Okej.
iPhone, ale nie jest nowy po prostu. I trochę beka.
Aha, czyli podzespoły, wszystko to samo.
Tak, trochę beka była na TikToku na tym, dlatego
Tak, po prostu.
Ej, ale cash się musi zgadzać, nie?
no warto było.
Ciekawe, ile jest droższy.
W ogóle nie wiem, czy słyszeliście, to jest mocne, ale kurde, zaciąłem się. Dobra, już wiem, już wiem. Wchodzi już wiem, już wiem, już wiem. Wchodzi dyrektywa unijna, która nakazuje, żeby wszystkie wejścia do telefonu były USB-C, nie?
C, mhm, to ja słyszałem.
No i iPhone idealnie z tego wybrnął. W sensie to są
No, dawaj. Przejściówka jakaś.
No.
geniusze biznesu. Nie, możesz ładować USB-C, ale jeśli jest nieoryginalne, nie Apple'owskie, to będzie ci wolniej ładowało.
No, dawaj.
O, proszę.
Więc i tak musisz kupić to oryginalne, żeby ci się szybciej telefon naładował.
No, rzeczywiście.
Genialne po prostu.
W sensie, no i tak teraz w sumie są te...
Mają łeb po prostu znowu. Ja nie mogę, no.
W sensie teraz i tak są te indukcyjne, także myślę, że to w sumie może ten...
No wiem, no ale rozumiesz, że no, ładując nieoryginalną ładowarką USB-C Apple'owską, naładuje ci się telefon wolniej.
No ale ogólnie ja się też spotkałem z czymś takim, że jeżeli kupisz ładowarkę nie od nich, to ona po prostu nawet nie ładuje czasami.
Ale jak kupujesz za 5 zł, no to...
Nie mówię, że za 5, ale powiedzmy, że za 30 nawet. To też może nie ładować. Więc ja nie wiem, jak oni to robią, ale to jest mistrzostwo świata ogólnie.
Ale są dobrzy.
Są dobrzy w tym, naprawdę są w tym dobrzy, żeby zarabiać pieniążki.
No.
Kurczę, trzeba się od nich uczyć, a nie my o nich gadamy.
Właśnie.
No, trzeba było.
Trzeba rzeczywiście.
Trzeba coś wymyślić.
No. Young Leosia.
Dobra, mów o tej Leosi.
No właśnie, Young Leosia. Hubert się zainteresuje, zobaczy sobie, na jakich numerach jest Young Leosia.
Tak.
Uwaga, w Radomiu był konkurs na nazwę nowych autobusów elektrycznych i nazwa, która zdobyła najwięcej głosów, to była nazwa Young Ekosia.
Co wy na to?
Serio?
No. Także widać...
A jakie były jeszcze możliwości? Pamiętasz może?
Kurde, nie pamiętam, ale...
No ale takie jakieś totalnie nie, takie no, bez sensu.
Nie wiem, raz, dwa prąd chyba.
Tak, coś takiego.
Coś takiego, ale Young Ekosia, <laughs> Young Ekosia.
Ej, Young Ekosia jest fajny. Ej, fajnie to
Wiadomo, że tutaj
I teraz w Radomiu będą jeździć Young Ekosie, także...
brzmi. Ja.
młodzież się do tego
Ej,
Tak,
przyczyniła.
fajnie.
także fajnie w Radomiu widać, że młoda Leokadia ma rzeszę swoich fanów.
Podoba.
Fajnie.
O, ale dobra, ja muszę zadać to pytanie.
Malibu Barbie. No.
Dobra, już skończmy z Malibu Barbie, ale ogólnie, jak ci się podoba Leosia na tej płycie?
No. Znowu.
Jak wam się podoba może?
No Malibu Barbie. Malibu Barbie to jest dobry numer.
Moim zdaniem pokazała się od totalnie innej strony. Pokazała się od totalnie innej strony, od lepszej strony, moim zdaniem.
Lepszej?
Bo wyszła z takiej swojej bańki, takiej słodziaśnej dziewczynki, której muzyka leci na każdej osiemnastce i na każdej bibce takiej, wiecie.
Malibu Barbie Michała, no.
Nie, ale właśnie, ja myślałem na początku, jak wychodziły szklanki i co tam jeszcze, bo Jungle Girl,
Tak.
No.
Jungle Girl, no, to myślałem, że to będzie taka artystka, która, że to nie będzie artystka, tylko taka muzyka pokroju Kubika, Beki KSH.
To nie jest artysta, tak?
O, obraziłem.
Oj, i teraz kontrowersyjna opinia.
Kontrowersyjna opinia. No i myślałem właśnie, że to będzie bardziej w stylu, że taki melanż content cały czas, wiecie, że to będzie właśnie w tym stylu, może nie Cypisa, ale powiedzmy tego Kubika i w ogóle, a na tym albumie właśnie pokazała się, że można ją traktować jako taka pełnoprawna raperka, artystka, że może sprzedać swój koncert, bo byłem na Openerze byłem na Young Leosi na Openerze i no, zagrała 3-4 numery na krzyż jeszcze wtedy.
Mhm.
A teraz myślę, że to by totalnie inny performance już z tego był, więc dla mnie glow up.
Okej.
Na pewno bardzo dużo ten album dał Leosi.
Dobra, ja mogę się z wami tylko zgodzić. Jeszcze jedno krótkie pytanie do was, kochani moi. Dziarma czy Young Leosia na tej płycie?
Dziarma.
Young Leosia.
Tak myślałem, że będą zdania podzielone.
No, Team Leosia.
Ale no niestety jestem też za Dziarmą. <laughs>
Ajajaj.
Nie no, Young Leosia, szczerze powiedziawszy, dla mnie, no w sensie wywodzi się z tego, że jest DJ-ką, nie? Więc też jej teksty nie są, powiedzmy, na tyle przekminione, żeby ją jakoś tak porównywać na przykład właśnie do Dziarmy. No nie chciałbym tego chyba. Chciałem zrobić to teraz, bo wiedziałem, że to powiesz, ale musiałem cię od razu zjechać, także <laughs> to od razu mi się podoba bardziej.
Ała.
<laughs>
No cóż, ja jestem Team Leosia, Team Szklanki. Czekam na więcej. Club 2020, część druga może.
Okej. Ale nie, ogólnie fajny projekt, mi się podoba.
No fajne, ale myślałem, że będzie więcej szumu tego.
No ale...
Dobra, ale już nie o tym.
No.
Także na dzisiaj już koniec. Dzięki, że byliście z nami. Dzięki za pozytywny odbiór, bo tylko taki mógł być. Byli z wami ten inteligentny Majalska, I wiadomo,
Ja się nie będę przedstawiał. Życzę wam miłego weekendu, kochani widzowie, i dawajcie znać w komentarzach, która piosenka była najlepsza.
no jak będzie dużo komentarzy, że Malibu Barbie, to na następnej audycji wspomnimy o tym.
Nie? To robię karaoke. To robię karaoke. Jeżeli będzie dużo lajków i komentarzy, tak.
To w następnym odcinku będzie karaoke.
I słyszymy się już niebawem. Yo.
Luźna gadka.
To my, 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 to my.